Siema widzowie, gram dziś z moim kolegą Frankiem w Lego Fortnite. Przywita się! No i zaczynamy powoli swoją przygodę w Lego Fortnite. No, o Jezus! O, mm, dobra. Ja zrobię chyba właśnie. Mm, ja zrobię. Mam? Mam, dobra. Dobra, czekaj. Mm. Weź dla niego jeszcze zrób. Tego bota. A ja nie mogę. Gdzie jest tu niby zwykłe? Nie wiem, gdzie jest zwykłe. No to weź mi zbuduj. Ej, no ale ten bot zabrał te, te tutaj. Głupi. Jakby coś widzowie, to jest Minecraft Survival, nie? Co nie, zadym, co nie Franek? A i, za, i zostawcie lajka i subika. Co nie, Franek? Bo bardzo bym chciał wbić widzowie mm, siedemdziesiąt, znaczy Jezu, siedemdziesiąt, sto subów. Ja mam, mogę ci dać. Dobra. A idę trochę drewna.
No. jeden zero, a jedenaście malin. I tak będzie trzeba tu dobudować. No w ogóle jakieś nowe rzeczy są. A ja mam w ogóle taki domek w, w schemacie. Nie na niego stać, ej! Stary! Nie na stać na taki domek jeden. On jest do, dosyć wielki. Ej! siedemdziesiąt cztery. Ej, opłaca się? Myślisz, że mogę zrobić go? No bo, ale on jest za karnet. No, taki fajny. No i jak ja mam ci go pokazać? Po prostu muszę go zbudować, nie? Czemu ja nie mogę? Aha. Za mało zasobów. Aha. To super, to zbudowałem. Musimy, musimy stary jakąś rzecz znaleźć. Co trzeba? Bo... Mm, no, narzędzie trzeba zro- znaleźć do tego. Do drewna narzędzie chyba. To chyba. Albo i nie. Nie wiem.
Mhm. No zabij go.
Mać, no ja pierdolę. Za gówno jebane w pizdę.
No. Mhm, dobra. No. Czekaj. Co tu trzeba do tego? To trzeba na nowy. Dobra, zrobimy to kiedyś. <laughs> Nie wiem.
Idę. Wilka zabijesz, ja nie jednego zabiję. No ja też parę zabiję. Dobra, chodźcie tu się. Idę na nich. Chodź tu, wilku. Zabiję wilka. O ku... Pomoc? Ja też potrzebuję pomocy. Teraz. O! On, on we mnie czymś strzela, on we mnie czymś strzela. Pomocy. Dobra, chodź tu. Zabiję go. Zabiję. Zabiję, zabiję, zabiję. Chodź, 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 śmieciu. Dobra, zabiję, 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 zabiję. Ej, mam kuszę, stary, z amunicją. Po to. To jest jakiś małpa. Dobra, dawaj na tego tu. To jest wilk jakiś. Ale tu z dym z daleka widać z naszej bazy, widzisz to? Ej, tu jest wilk! O kurde, ale dostałem. Dostał, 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 dostał. Dostał kolej znowu. Nie, ja, ja go zabiję. On mnie nie umie trafić. Dobra. Ale kukurydzę mam. Będziemy farmę robić? Później? A ty... A to jest ten krab, to jest ten krab. Też. O, chodź tu. No. Jezus. O, jajko mi dało.
Pa to, z zaskoczenia. Puuu! Osiem. Dead. Ej, wilki! Wilki. Ej, tam są ludzie prawdziwi wilki. Dawaj, lecimy. A u mnie są typy. U mnie jest, u mnie jest wilk, u mnie jest wilk. Dawaj go, dawaj go.
Dwa są w sumie elektryczne. Ten jest automatyczny, a ten drugi jest półautomatyczny. Nie, w sumie dwa są półautomatyczne. Kliknie za każdym razem, tylko trzeba by było baterię, a niestety nie wiem gdzie mam.
Zabijesz go.
Tam jest jedna strzałka, bo ja nie miałem niestety kompletu strzałek, żeby kod pogryzł wszystkie. Ale są rakietki. Yy, tak, a ten jest sprężynowy. Normalnie. Wszystkim obok to na boku to można wyciągnąć i to wypchasz magazynek można, obrotek jak się kliknie.
Ej, bo ja mam jakiegoś bota.
Yy, strzałki robiły się yy,
Jest jakaś baza z botem.
Yy, ten też nie jest na wodę. Ten też jest na strzałki i ten też.
U mnie.
A strzałki niestety no. Nie miałem jak. Dobra, tylko jedną strzałkę miałem.
Chodź tu, bo tu jest ten.
Yy, tak. Że brałem. Yy, to wyjmujesz tam od, obrotek, masz spust, masz jeszcze jeden taki mały. O, i to możesz sobie sprawdzić, jak się tam strzela, czy nie
Ej, może robimy tu bazę jednak. Albo połączymy tą naszą z tą. Albo będziemy tu mieć bazę i tam.
strzela. W sumie to nie wiem, zależy. Nie liczyłem nigdy.
To będziemy mieli tu bazę i tam. Ja nie, ale to jest mocne. Ej, to dużo H P daje w miarę. No. O. Czekaj, ja sobie wezmę. A nie, gdzie ja? Nie, mi jest zimno nadal.
Możesz strzelić? A, przytrzymałeś magazynek i
Daj mi jedną pochodnię. Bo ja nie wiem, gdzie ja tamtą mam. Dobra. Se w drugą rękę wezmę.
No, są dosyć
Ja piętnaście mam. Okej.
Nie, jak ja widziałem tam gdzieś używane, nie, to drugi raz.
Macie to spędzają wyższe niż siedemdziesiąt, osiemdziesiąt i... Tak? Tak.
No pięć dych będzie czasem.
Pięć dych za wszystko. No spoko.
Weź to porównaj tego kraba z nim, nie?
Dobra, mam kruszankę do lodów. Tak, tylko
Jeszcze do lodów?
Nie, kruszanka.
Ja kuszę ładuję w razie czego.
Ja powiem jeszcze.
Ja mam kuszę. Ej, bo tu są te! Bo jest ciemno i jest, są szkielety tu.
A, tylko jeszcze lody.
Ej, to jest launchpad. Pato. Ale wysoko poleciałem. Ej, ja zginę. A nie.
Trzaskały, nie? Ja montuję u góry razem z rolkami. I jak uważnie spojrzałem, to możesz dojeżdżałem powolutku, jak szuflady to masz podkręcone.
Ja też mam dynię.
Kiedyś miałem jedno mieszkanie, miałem to montować, ale to okazało się, że nie. Plus jakiegoś mojego pewnego ziomka działa super.
Ale on ma...
Czy to jest takie
małe pomieszczenie w sumie, tak zaaranżowaliśmy, żeby wiesz, w miarę to wyglądało.
Mhm.
No trochę wygląda jak w kinie, nie?
No tak, tak.
To też na początku była taka nazwa, ale później stwierdziliśmy, że może nawiążemy do tego, że wiesz, że opowiadamy troszeczkę o tych odcinkach, nie?
Mhm.
Zapowiadamy różne rzeczy, które więc daliśmy słowo za kulisami.
To jest nasza baza.
Chociaż teraz bym w sumie wrócił do tej opcji w kinie.
A.
Bardziej. Tam, nie wiem, nie mogę się zdecydować.
No.
Zaraz przyjdę. Jakby co, czekajcie widzowie, ja tylko cięcie zrobię. Dobra, jestem widzowie. Nie, nie rób tak. Ja zobaczę, może, może jak wszyscy razem będziemy spać, to... Ej! Ciemno się zrobiło. Ej, jest dzień! Czekaj, ja idę sobie jeszcze picia nalać. Dobra, więc widzowie, już gramy. Tu, tu będzie chyba lepiej trochę, co nie? Ej, no co jest? Nie możemy... Za mało granity i ten, musimy granitę pozbierać.
A ile ty masz pochodni? No to trzeba zrobić, bo dwie potrzebne są do tego. A my mamy już pochodnie do, odblokowane. A i czemu te pochodnie nie mogę zrobić? To zrób tam, zbuduj to. Daj mi te pochodnie. Aha, bo ty teraz granity nie masz. Daj mi te pochodnie po prostu. E! Ale czekaj, bo te pochodnie są jakieś dziwne. Bo tego żadne, tu jest żadne. A tego nie mogę dać na przykład. Nie wiem o co ci. No to daj mi to, te dwie. Dobra, dzięki. Tyle wystarczy. Jest, mamy. Zbudowane.
Ja pierdzielę, dwanaście
Yy, granita. Ja mam tylko jedną, ja mam tylko jedną. Ja, ja bym skrzynkę zrobił chyba. Nie, chyba nie możemy skrzynki jeszcze. Mm. O Jezus, ile ja mam do tego. No.
Ja mam zero. O Jezus, ile tego jest? No, zabierz ich. Ja zabiłem jeden raz sam dwóch wilków. Mm. Ile to myśl, ile to myślisz będzie tak około trwał ten odcinek minut? Hmm. Chyba naj, chyba naj ten, największy. Nie, bo czterdzieści na, największy. No właśnie to jest najlepsze, czterdzieści minut był odcinek. A będzie na, a be, miał być nawet cztery godziny, więc jeszcze z, jeszcze zobaczysz, doczekacie się czterech godzin. Myślę. Nie wiem. No ale ja w końcu mam wszystko chyba tu. Ja. Okej. Idę. Czekaj. Dobra. Dobra, widzowie. Co zbieramy? Zbieramy, bieramy. Dobra. Drewno też trochę pozbieram. Tylko granity weź szukaj.
Mm. Tu mam. Pająk. O Jezus. Hmm. Teraz tak. Jakby jest trochę przegłos. Bo jest przegłos, jak Franek yy, ściągnie słuchawki. U, ile tutaj jest tej granity. Ja mam dwanaście, trzynaście. Ja... Patrz ile tu, pa ile tu jest tej granity. A chodź do mnie. Bo jeszcze zbieram. O kurde. Pająk. Ech. Tu jest dużo bardzo jej. Szkielety tu są. Czy ja jeszcze pozbieram tylko chwilę i już ci dam. Mam dwadzieścia trzy już. Dobra. Jeszcze, jeszcze tu dam, tu wezmę, tu wezmę i tu. Dobra, tylko to wezmę. Mam trzydzieści yy, i masz. Dobra. Ja biję tego. Ja zabiję go. A, zginąłem. Nie zabieraj mi mojego plecaka. A mi ty zostały, ty mi ty zostały, mi ty zostały. Idę ci pomóc. Dobra, ja idę na niego. Ale w niego bym prawie trafił. Lecę, lecę. Do... Dobra, pato! Pu! Dawaj go! Pu! Jest! Jest! Zabiliśmy go. Dawaj lecimy w jakąś wędrówkę, idziemy pozabijać trochę tych szkieletów i innych.
A ja mam tą bramę tam zbudowaną. A, no co ja, to co dalej? A. Musimy wielką tą bazę zrobić, nie? Dobra. Dobra, widzowie. Da. Zaraz będzie, widzowie, jakby... Musimy tu wszystko... Ale ładnie. Ładnie, pięknie. Dosyć ładnie i ale pięknie. No. Hm. Więc to, widzowie, będzie y, koniec odcinka. No i pa pa!